Mają prawo rozmawiać z samym szatanem. Oto pismo Johna Kennedy'ego. Co zrobił John Kennedy przed samą śmiercią? Mało kto wie. On znacjonalizował, ciężkie słowo, ale co to znaczy? Federalne rezerwy. Słuchajcie, dwa miesiące później został zamordowany. Na miejscu jego śmierci, jak na miejscu Lincolna, jest stoi pomnik. A wiecie, dlaczego pomnik stoi na, śmier- na miejscu śmierci? Też ludzie się nie zastanawiają, czemu się pomniki stawiało. Pomniki śmierci utrzymują pamięć o wydarzeniu, są zupełnie niepotrzebne. To jest celowe działanie, magiczne, utrzymywanie duszy na miejscu, energii na miejscu i przeszkadzanie jej we wzniesieniu. A w ten sposób masoni wiedzą, że to oni zamordowali go jako zdrajcę. Dodatkowo taki rodzynek na cieście. Wydarzenie z jedenastego września, gdzie runął World Trade Center, to pamiętamy wszyscy. Zorganizowane przez tych samych ludzi. W rzeczywistości samolot, który wbija się w World Trade Center, jest maszyną bezzałogową Air Force U S A. W nim nie ma iluminatów, tutaj jest mechanizm zapłonowy. A co oni chcą z nami zrobić? Światowy rząd. <laughs> Światowy rząd. Minimalna ilość mikro mieszkańców i zjednoczenie wszystkich regionów. To jest ich plan. To jest ich plan. A, I nie kiwajcie głowami i nie kręćcie, bo tak jest. Jest mnóstwo, za pomocą wielu rzeczy jesteśmy unicestwiani. Cały czas. Jeszcze coś o międzynarodowym rządzie. Wypowiedź Einsteina, właściwie jest to powtórzenie słów Barucha. Oto robocza lista, wykaz zadań Rothschilda w kampanii. Ogromny wysiłek. Poza wszystkimi hmm, przestępstwami wyznacza się datę kryzysu na dwa tysiące ósmy rok. Wciąż buduje się bazę wydarzeń. To wszystko było wcześniej zapisane, wszystko wcześniej zorganizowane. Dużo wcześniej. To, to jest plan działania, który wybiega o sto lat do przodu. Wciąż buduje się taką bazę wydarzeń. W każdym razie jądrowe odpady z wybrzeży Anglii i Francji i Niemiec przy pomocy akademika Fran wywieziono do Rosji. O. A czy wiecie, że w tej właśnie chwili, kiedy ja do was mówię, lasy syberyjskie zalewa ropa naftowa?
Krótka właściwie historia Kościoła satanistycznego. Bo tam wszystko się toczy według księgi proroka Daniela. Nie? Jest takie proroctwo, które mówi, że jeśli Rosja się nawróci, nie będzie końca świata. To proroctwo jest bardzo rozpowszechnione w Kościele katolickim. A czy rozumiecie już ten wydźwięk? Jedynie Rosja stoi oporem. Są tam w strukturach masoni, ale prawosławie nie dopuściło ich do swoich struktur. Jakie ważne jest zadeptanie ostatniej wiedzy o rasie, o rodach Asa, o Wedrusach, o Itruskach, o Prusach, o Polanach. Zostawiam was teraz na przemyślenia. Każdy z was ma coś do dodania pewnie. Jeżeli do końca przesłuchałeś tej audycji, wysłuchałeś jej, to znaczy, że zależy ci na tym, żeby jednak ulepszyć ten świat w jaki, jakikolwiek sposób. I masz czyste serce, bo poznajesz po prostu prawdę swoim uchem. Jesteś ciekawym człowiekiem. Ciekawym czy ciekawskim. Jedno oznacza co innego, drugie co innego. Nie jesteś biorobotem, szablonowym niewolnikiem demokracji. Jest taka książka Winogradowa, nazywa się Proroctwa o końcu świata, którą możecie przeczytać. Potwierdza wiele z tego, o czym sobie tu powiedzieliśmy.